Witam Was, kochani, serdecznie. W poprzednim odcinku, filmie, górnolotnie nazwałam, <laughs> omawialiśmy sobie takich 5 blokad duszy, 5 blokad takich, które blokują nas w obecnym naszym życiu, które mogą blokować nas. Ale nie zapominajmy, że my w tym życiu, tu i teraz, potrzebujemy fizycznego dotyku. Prawda? Nie każdy fizyczny dotyk jest objawem wampiryzmu od razu tutaj. Trzeba to rozróżnić. No cóż, no, do życia potrzebne jest nam przede wszystkim powietrze, woda, jedzenie, również odpoczynek, prawda, żeby naładować te nasze akumulatory, żeby przetrwać, ale i również fizyczny dotyk. Dotyk ten jest potrzebny też, słuchajcie, żeby się rozwijać społecznie, umysłowo, żeby nie czuć się samotnym albo zaniedbanym. Zobaczcie, jak dzieci potrzebują miłości, prawda, dotyku rodziców, osób najbliższych. Jak one zachowują się również, słuchajcie, w przedszkolu, tak? <coughs> Jak one się, Jaś z Małgosią, o fajnie, że znowu będziemy się bawić, prawda, i super, no może innymi słowami, prawda, no już nie cofnę się do tych <laughs> słów przedszkolnych. Jak się obejmują na przywitanie, jak się cieszą, słuchajcie. Odczuwają potrzebę bliskości. To też ładuje im akumulatory i mówię, nie mówimy tu o wampiryzmie, broń Boże. Słuchajcie, no, takich kilka powodów, dla których codziennie potrzebujemy tego fizycznego dotyku i lepiej, żeby on nie był zaniedbywany. I nie mówię tu tylko o obowiązkach małżeńskich, moi kochani, <laughs> czy tam partnerskich, tak? To jest dotyk dla łączenia się z innymi ludźmi, słuchajcie. No, odczuwamy emocje. W ten sposób też komunikujemy się z kimś, tak? Że go kochamy, lubimy, że cieszymy się na jego widok. Tak więc przytulając jakichś tam członków rodziny, czy swojego męża, czy partnera, czy żonę, czy partnerkę, czy dzieci, nie unikajmy tego, czy przyjaciół, tak? Komunikujemy się z nimi, tak? Fajnie z nimi spędzamy czas wtedy, śmiejemy się, rozmawiamy, dyskutujemy, mamy odmienne zdanie, ale pamiętajmy o tym, żeby na pożegnanie no, się tam przytulić, pocałować w policzek, prawda? Bo tak naprawdę to ten fizyczny dotyk łączy nas ze sobą w rzeczywistości. Daje znak nam, naszym duszom również, że przyciągamy się do siebie, że czujemy się świetnie w naszym towarzystwie. Moi drodzy, no i taki też kolejny aspekt, no tak jak już wspomniałam, dla komunikacji.
Jak rozmawiamy z przyjaciółmi, nieraz dotkniemy ich ręki, prawda, czy tam z koleżanką, czy z kolegą, tak? Lub ramienia. To taki dotyk fizyczny, który nie powinien nas zrażać, tak? Słuchajcie, nie powinien nas zrażać. Odróżnić można to tak, że jeżeli to jest dotyk typowego wysysacza energii, czyli wampira, no to jesteśmy wtedy osłabieni, zmęczeni, tak? O, tu jest taka różnica. Natomiast jeżeli to jest ktoś, z kim my lubimy przebywać, prawda, to ten dotyk wręcz przeciwnie. Znaczy nie jest on zły, tylko wręcz przeciwnie, jest dobry dla nas, dla naszego ciała, dla naszej duszy. No, fizyczny dotyk to daje nam energię. Tą pozytywną energię, moi drodzy, i również tej drugiej osobie, tak? Słuchajcie, no bo to jest takie szczęśliwe, wesołe i pozytywne uczucie. My mamy tendencję do przenoszenia tych uczuć na osobę, z którą rozmawiamy, tak? Więc jeżeli to jest wesoła rozmowa, jesteśmy szczęśliwi, że widzimy tą osobę, to również to szczęście, tą pozytywną energię przenosimy poprzez ten dotyk na tą osobę, tak? Czyli uczucia poprzez dotyk, tak? Też jakby przenosimy na takie słowo, wiecie. Okno mam otwarte, słychać tam motor już, czy motor, czy jak to się wymawia, słuchajcie, no wiosna w pełni. Słuchajcie, jesteśmy też pewni, że każdy z nas po prostu tego dotyku potrzebuje. I słuchajcie, tak cofnijcie się myślami do takich chwil w swoim dzieciństwie, czy też innych chwil już w dorosłym życiu, kiedy to fajnie się czuliście z daną osobą i zobaczcie, przypomnijcie sobie ten dotyk, tak? To dotknięcie za ramię, za rękę, to przytulenie, słuchajcie, jakie to było miłe, jaką to energię wam dawało i jaką może dać teraz wam energię, nawet jeżeli sobie o tym przypominacie. Jest też taka teoria, nie jestem w stanie ani potwierdzić, ani ją obalić, jak to się brzydko mówi, że fizyczny dotyk działa uzdrowicielsko. Tak można powiedzieć terapeutycznie. No oprócz kręgarza czy masażysty, tak? Słuchajcie, no jest, ten dotyk jest w ogóle, z tego co wiem, to jest tak by praktykowany od czasów starożytnych. Możemy czuć się na przykład sztywni, zestresowani, nie wiem, napięte plecy możemy mieć, czy nawet traumy są zapisane w naszym ciele. To ten dotyk kręgarz albo masażysta, no bardzo dobry, bardzo dobry dotyk, słuchajcie, bardzo dobry. Ale i również, jeżeli jesteśmy zestresowani, a idziemy gdzieś z przyjaciółką czy z przyjacielem, gdzieś jakieś ważne wydarzenie nas czeka, to przytulenie, ten dotyk, kiedy się ten przyjaciel czy przyjaciółka nas przytulą, czy mąż, żona, partner, czy dziecko, osoba, z którą się dobrze czujemy, troszeczkę obniża ten stres, zauważcie. Troszeczkę obniża również napięcie mięśni, tak, podczas stresu, które występuje. Słuchajcie, ale nie chodzi tutaj o taki dotyk dotyczący manipulacji, czy jakiejś tam agresji, nie daj Boże, ale z pewnością o ten dobry dotyk mi tutaj teraz chodzi, który omawiam. Słuchajcie, ważne są słowa, ale ważny jest też dotyk. Na przykład, gdy odbyliśmy poważną rozmowę i dotknęliśmy ramienia rozmówcy lub wyszeptaliśmy temu rozmówcy jakiś tam sekret, sprawimy, że uwierzy w nasze słowa, a nawet zrozumie, jak poważna jest ta rozmowa. Tylko mówię, to nie ma na celu manipulowania tą osobą, prawda? Czyli oprócz tego, co w poprzednim odcinku omówiłam, czyli tego jakby uzdrowienia duszy poprzez zdejmowanie blokad, to również musimy pamiętać o tym, że nasze ciało nie może być zaniedbywane, że potrzebujemy również tego dotyku, tego kontaktu, komunikacji z drugim człowiekiem, no żeby to po prostu, żeby nasze ciało nie miało tyle napięć, tak? Mamy takie, a nie inne czasy, moi drodzy. No, szaleje coś za naszą wschodnią granicą. Szalało przez te 2 lata coś, nie wiadomo, czy jeszcze nie będzie szaleć. Mamy naprawdę, żyjemy w napięciu, moi drodzy. Pozwólmy się dotykać. Oczywiście odróżniając, ale to już wyczujemy intuicyjnie, czy ta osoba ma normalne takie intencje, żeby nas pocieszyć, prawda? Czy po prostu, że cieszy się, że z nami się widzi, od intencji manipulowania i wysysania energii. Myślę, że na tym etapie mogę zakończyć ten odcinek. Dzięki za subskrypcję, komentarze. Proszę o łapkę w górę i jeszcze proszę w komentarzach, czy chcielibyście więcej, czy chcielibyście zgłębić ten temat, albo co wy możecie wnieść do tego tematu, tak? Jak wy reagujecie na taki pozytywny dotyk? Czy go lubicie, czy jesteście wycofani, tak? Czy skrępowani wręcz w niektórych sytuacjach? W których sytuacjach na przykład w których sytuacjach na przykład powinniśmy się powstrzymać od, przypuśćmy, takiego dotyku, czy w rękę, czy w ramię, prawda? O, jestem ciekawa waszych opinii. No cóż, dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia.